Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na food haul. W sumie food hauli dawno nie było na moim kanale, bo jakoś zawsze zapominam Wam nagrywać food haul. Po prostu przynosimy te zakupy do domu i od razu rozpakowywujemy, bo zwykle mamy od razu coś do zrobienia zaraz potem. Um, nie wiem, szybko zrobienie jakiegoś obiadu, kolacji i tak dalej, i tak dalej i po prostu, no zapominam o tym, szczerze mówiąc. Dlatego jak mi się już przypomniało, żeby to nagrać, to po prostu nagram, pokażę Wam, co kupujemy, czy się coś zmieniło w naszych zakupach i może wam, Was czymś zainspiruję, chociaż no nie wiem, te zakupy nie są jakieś duże. O, i pies mi płacze, <laughs> więc muszę się szybko sprężyć. Zakupy robiliśmy w Biedronce, bo w sumie Biedronkę mamy najbliżej i jak mamy jakieś szybkie zakupy zrobić, to zawsze idziemy do Biedronki. No dobra, i tu mamy pierwszą część zakupów standardowo na blacie. Kupiliśmy trzy ogórki zielone, bo akurat w naszej Biedronce była chyba dostawa i wszystkie warzywa były świeże, co się w sumie rzadko zdarza, były aż zimne z lodówki, więc wzięliśmy trzy ogórki, dzisiaj jeden prawdopodobnie zużyjemy do sałatki greckiej. Pieczarki wzięliśmy, jedną paprykę, bo będę chciała zrobić moje pierwsze kotlety z kaszy jaglanej, papryki, cebuli i pieczarek. Podpatrzyłam tutaj w jednej restauracji w Gdańsku takie kotlety i będę próbowała odtworzyć. Tutaj mamy małe pomidorki, trzy bataty i wzięliśmy jeden taki sok na teraz, bo nie mieliśmy już u nas żadnych <laughs> warzyw, żeby zrobić i owoców, żeby zrobić sok z naszych, naszej domowej wyciskarki, Boże, nasz domowy sok. Więc wzięliśmy z Marwita sok z pomarańczy i jarmużu i on jest niepasteryzowany. Dalej wzięliśmy jarmuż, żeby sami sobie też taki sok zrobić w domu. Dwie sałaty lodowe, bo były naprawdę bardzo ładne, także po prostu stwierdziliśmy, że weźmiemy, bo to się również rzadko zdarza. Cztery pomidory zwykłe i jeden chleb tostowy. Tam wiecie, do tostów i w ogóle wzięłam też chleb tostowy, bo chcę zrobić grzanki do tej sałatki, a nie było bułek. No i tu mamy drugą partię i zaczniemy od tej strony. Tu mamy koncentrat pomidorowy, to zawsze się przyda w domu. Dalej mamy sześć pomarańczy do soku, później jakieś pomarańcze sycylijskie też do soku. I wzięliśmy jeden raz słonecznik łuskany do sałatki i orzechy nerkowca, to też do sałatki czy do jakiegoś sosu. W ogóle orzechy nerkowca do wszystkiego można wykorzystać. I przy kasie były też ym, przyprawy, więc wzięłam zioła prowensalskie i paprykę wędzoną, bo nam się akurat skończyła. I wzięłam, wzięliśmy też herbatę Gunpowder. To już kiedyś Wam chyba pokazywałam tą herbatę, ale bardzo, bardzo, bardzo dawno w jakimś vlogu, chyba sprzed dwóch lat. Ona jest naprawdę dobra, taka... Taki ma trochę bardziej egzotyczny zielony smak, ale ja naprawdę lubię zielone herbaty, więc jak lubicie zielone herbaty, które mają trochę inny smak niż takie standardowe, to Wam polecam. I jest to liściasta też herbata, więc fajnie. I kupiliśmy na koniec jeszcze cztery puszki pomidorów Pelati. Zwykle nie ma ich w takich sklepach jak Biedronka czy Lidl, chociaż chyba w Lidlu ostatnio były. No nie wiem, w każdym razie zazwyczaj kupujemy je w Kauflandzie czy w jakichś innych takich większych marketach, a one są dużo lepsze niż biedronkowe czy te z Lidla. Więc wzięłam cztery puszki, też się zawsze do czegoś przydadzą. No i to by było na tyle.
Z tego food haulu dosyć szybki, ale dawno nie było, więc chciałam Wam pokazać, co kupujemy w Polsce, bo ostatnio w sumie nagrywałam z Anglii. No dobra, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do zobaczenia już w kolejnych. Pa, pa!